Hejka, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o nawykach i powiem wam o 5, które ja stosuję od krótszego lub dłuższego czasu i które pomagają mi w życiu lub ułatwiają je. I pierwsze trzeba chyba zacząć od tego, żeby te nawyki, które chcemy zmienić, nie były jakoś turbo odmienne od tego, jak nasze życie wygląda, no bo to się nie uda. Postanowienia noworoczne dokładnie to pokazują, jeżeli nie chodzicie na siłownię i chcecie chodzić 4 razy na siłownię w tygodniu, no to raczej jest szansa taka, że odpadniecie w którymś momencie. Więc dobrym sposobem jest to, żeby wprowadzać jakieś małe nawyki, które są łatwe do przystosowania, bo inaczej jednak odpadniecie i no to się nie przyjmie. A tym bardziej, że dużo rzeczy trzeba dopasować do swojego stylu życia. Ja mam dość specyficzny tryb pracy, więc jakby też nie mogę wszystkiego naraz stosować i cały czas tego stosować, ale jakby trzeba wszystko łączyć, jeżeli się da, i próbować jak najbardziej, no bo jednak jeżeli jest możliwość, no to możemy coś robić w dobrym kierunku. Pierwsze i chyba o tym na pewno nagram odcinek oddzielny, to jest zrobienie telefonu w ten sposób, żeby jak najmniej was kusił do używania go i żeby było po prostu tylko czymś, co używacie do komunikacji, czy do map, czy do maila, a nie, że konsumujecie cały czas na nim. Ja bez takiej aplikacji no chyba nie potrafię żyć, ale ustawiam sobie aplikację, która mi blokuje to i od czasu konkretnego do na przykład do 10 do 18 mam odblokowanego TikToka czy Instagrama, a w nocy i rano mam zablokowanego, żeby po prostu z niego nie korzystać, no bo mógłbym go usunąć, no to wtedy pójdę na Instagrama, a jak nie, to na YouTube'a, więc po prostu blokuję sobie aplikację, żeby mi nawet tego telefon nie dawał możliwości, żebym je mógł włączyć. No i ogólnie zrobiłem sobie tak telefon, że nie mam powiadomień i jest dużo lepiej. Zawsze go mam na wyciszeniu i to na pewno dużo pomaga, bo jednak jeżeli nas nic nie kusi, no to łatwiej jest z tego wyjść, jeżeli nie wejdziemy do tego telefonu, to na pewno pomaga. Druga rzecz to jest noszenie butelki i może to być dość głupie albo nie, ale 80% czasu, kiedy boli nas głowa i się źle czujemy, jest spowodowana tym, że jesteśmy odwodnieni, więc teraz popatrzcie na to, jak was często boli głowa i jak często jesteście odwodnieni, bo jeżeli czujecie spragnienie, to oznacza, że już jesteście odwodnieni.
Co łączy się z tym, że się źle czujecie, boli was głowa, no i ogólnie wszystko jest do kitu. A temu chcemy zapobiegać. Plus jeszcze jest dodatkowy taki, że nie wydajemy pieniędzy na wodę aż tyle, bo wiadomo, zawsze trzeba dokupić albo jesteśmy w sytuacji, gdzie możemy sobie nalać. Ale ogólnie chodzi bardziej o to, żeby po prostu się nawadniać, bo no jednak wszystko zaczyna się od złego samopoczucia, które się zaczyna od właśnie odwodnienia, więc wydaje mi się, że to jest taka prosta rzecz i jeżeli będziecie zawsze ze sobą mieć butelkę wody, no to raczej pamiętacie o tym, żeby ją wypić. A poza tym, nawet jak macie, łatwiej jest wypić i nosić pustą niż napełnioną. Więc to taki raczej szybki, ale raczej prosty i łatwy do wprowadzenia, no bo jednak nawodnienie jest dość ważne, a tym bardziej, że przejdziemy teraz do trzeciego podpunktu, którym jest siłka. Ogólnie ja miałem taki moment w życiu, że byłem cały czas zmęczony i o 15 kładłem się, spałem 3 godziny i nic nie robiłem. I ogólnie teraz czasami też tak mam, jeżeli mam jakiś luźny dzień i nic nie robię i po prostu położę się, co jest w ogóle błędem, bo nie powinniśmy się w ogóle kłaść w ciągu dnia, bo organizm myśli, że idziemy spać. Regularne ćwiczenia, no jednak na pewno pomagają w tym, że psychicznie i fizycznie się lepiej czujemy i nie mamy wymówek, że więcej zjemy czy cokolwiek, bo no w sumie idziemy na trening, to zjemy 300-400 kalorii więcej, no to się nic nie dzieje oczywiście, więc raczej to jest takie, że no spoko, no zjemy to więcej kalorii, ale idziemy na trening, spalimy, więc się nawet psychicznie lepiej z tym czujemy, że możemy sobie coś podjadać. No ale dla zdrowia, tak ogólnie, ja mam 27 lat w tym roku i jak wiadomo jest epidemia otyłości i nadwagi, więc szczerze mówiąc na dłuższą metę, jeżeli chcemy żyć jak najdłużej i dobrze się czuć, bo jednak no bez ćwiczeń człowiek strasznie marnieje, energii nie mamy na nic, chcemy gdzieś jechać, idziemy w góry, nie mamy nawet siły wyjść, no i chyba nie jest to najlepsze wyjście z tego wszystkiego, więc jakby treningi, siłka i jakieś cardio powiedzmy dodatkowe lub nawet mniej intensywne spacery czy rolki zawsze to jest spoko opcja. No i raczej wszyscy, którzy ćwiczą regularnie, nie mają tak, że chodzę, bo muszę, tylko raczej jest tak, że jak się zrobi trening, to się człowiek jest zadowolony i no jednak no to same plusy są. Wiadomo, nie idziemy w ekstremalne sporty, bo robimy to dla zdrowotności, więc jakby bieganie jest spoko, ale robienie maratonu co 3 miesiące nie jest raczej za dobrym wyjściem. Ale po prostu zacznijmy się ruszać, bo jednak ruch to zdrowie. No, skądś to powiedzenie jest jednak, nie? Następna rzecz to jest notes. I ja od pewnego czasu praktycznie, jeżeli jestem w Polsce, bo w pracy jak jestem, to nie mam czasu za bardzo na nic innego, ale będąc w Polsce cały czas mam notes przy sobie i powiem wam, że odkąd go noszę, wszystko sobie zapisuję. Nie mam tak, że pomyślę o czymś, mam jakiś pomysł, muszę coś zrobić, no to go zapomnę i później jest przypał. Więc to też jest też odejście troszeczkę od tego, żeby nie siedzieć na telefonie. Ogólnie też mam system w telefonie, w notatniku na rzeczy, ale jakby oderwanie powiedzmy 20-30% napisanie i robienie notatek w telefonie jest chyba też dobrą opcją, no bo jednak są teraz takie czasy, że w sumie mało piszemy ręcznie i wszystko piszemy na kompie, więc notatnik jest spoko. Ja ogólnie nie mogłem się przekonać przez długi czas, próbowałem kilka razy i jakoś tak wychodziło zawsze, że no nie wiem, nie miałem parcia na to. No i od pewnego czasu cały czas używam, wpisuję sobie jakieś takie daily taski, co mam zrobić w tym momencie na dzień i w sumie spoko, bo jednak ja jestem taką osobą, że jak sobie nie zapiszę, to zapominam totalnie na śmierć i to jest dobre rozwiązanie. I przechodząc z normalnego notatnika na ten w telefonie, który rozpisuje sobie cały tydzień, plus jeszcze kalendarz, wiadomo, wpisuję wszystkie jakby ważniejsze rzeczy. I rozpisuję sobie w notatniku cały tydzień tak naprawdę, co mam robić i to chyba dość mocno pomaga, bo jakby nie musimy się martwić, że zapomnimy jakieś ważniejsze rzeczy. Ja sobie też na przykład teraz robię tak, że w któryś dzień na przykład robię film na YouTube'a. Nie mam za dużo wyświetleń, ale jakby jestem w Polsce i nie mam pracy, no to jednak chcę mieć jakieś zajęcie, a nie siedzieć na kompie i grać, bo w sumie mógłbym siedzieć na kompie i grać cały dzień, ale nie mam jakiegoś parcia na to, bo jednak wolałbym robić coś robić po prostu coś. Jakby konsumpcja jest spoko, bo konsumuję też dużo, ale jakby robienie jest też git i teraz się wziąłem dość mocno za to i nawet jak nie ma jakby wyników, bo mam 50 wyświetleń na filmiku, no to i tak spoko, no bo przynajmniej coś robię innego niż marnowanie czasu na TikToku albo YouTubie, albo serialu na Netflixie, który oglądam w jeden dzień. Więc to jest spoko, notatnik. Musicie się przełamać, bo szczerze mi było ciężko. Próbowałem kilka razy, ale dopiero teraz się udało, więc da się na pewno. A jak już dałem radę, to raczej każdy da radę. No, poważnie wam mówię. No i w sumie ostatnia rzecz, nie wiem, czy to jest piąta, czy czwarta? Już w sumie zapomniałem. No mniejsza o to w sumie. Następna rzecz to jest dieta. I jest to chyba dość ważna sprawa. Szczerze, ja bym chciał jak najdłużej żyć i się dobrze czuć w miarę. I też na przykład nie chciałbym źle wyglądać, bo jednak no czym lepiej będziemy wyglądać przez młodszą część życia, no to na starość będziemy lepiej wyglądać, a ja chcę dobrze wyglądać na starość i być funkcjonalny do końca. No i oczywiście, jeżeli ćwiczymy, no to też dobrze przydałoby się jeść. I moim tipem takim konkretnym jest to, żeby po prostu nie jeść przekąsek zamiast obiadów, czy śniadań, czy ogólnie posiłków, bo jakby to właśnie jest najgorsze w tym wszystkim, bo jeżeli sobie powiedzmy zjemy śniadanie i zjemy coś słodkiego do tego, no to jest git, ale jeżeli zamieniamy śniadanie na coś słodkiego, a później w sumie nie jemy nic pół dnia, no to zaczyna się już no słabo robić. Więc jakby ja staram się jeść jak najmniej przetworzonych rzeczy i chyba to jest w sumie dobra opcja, no bo wszystkie badania wskazują na to, że czym bardziej przetworzona dieta, tym wszyscy są bardziej otyli, czy mają nadwagę. Więc jedzenie prosto, często to samo, no w sumie pomaga, bo jak mamy nad obiadem siedzieć godzinę i dawać do niego 30 składników, no to raz na tydzień możemy to robić, ale jak chcemy jeść tak codziennie i utrzymywać tą w miarę dobrą dietę, no to już zaczyna się robić problem tak naprawdę. My z dziewczyną robimy raczej tak, że jemy prosto i jemy w miarę nieprzetworzone jedzenie, a tak naprawdę to większość rzeczy jest nieprzetworzona. Wiadomo, jakieś przekąski czasami wylatują, ale no staramy się w miarę dobrze jeść.
I w sumie widać poprawę, bo ja na przykład bardzo dobrze się czuję. Moja dziewczyna też sobie zaczęła liczyć kalorie i problemy z energią w ciągu dnia jakby w ogóle odeszły. Znaczy, no na pewno jest dużo lepiej niż wcześniej, no bo jednak jeżeli na śniadanie zjemy płatki owsiane, nie płatki owsiane, tylko płatki jakieś Nesquiki czy coś takiego, no to co wasz organizm sobie sądzi, że dostaliście cukru turbo dużo i co później? No chyba trzeba iść spać, więc spadki energii, a tak to jednak witaminy, minerały zawsze spoko. A co do wody, no to ja zawsze sobie dodaję jeszcze elektrolity, no bo jednak dużo biegam i sód się wypaca, więc to też miejcie na uwagę, bo jak dużo się ruszacie, to jednak wody trzeba jeszcze więcej. No i nie wiem, czy to coś jeszcze muszę dodać. Tak mi się wydaje, że to tyle. I jak coś, to możliwe, że zrobię jakby jak mój system w ogóle działa co do poszczególnych tych rzeczy. Do butelki z wodą chyba nic nie zrobię więcej, ale no to chyba tyle. Dziękuję bardzo i jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, no to śmiało piszcie w komentarzach. A ja chyba się kończę. Nie ja się kończę, tylko film się kończy, a ja się żegnam i na razie. Pa, pa.